Gratulacje, jak się czuje zwycięzca, pierwszy facet na okładce Glamoura?
Dziwnie, bo no w sumie jestem pierwszym facetem z pięciu edycji, no wiadomo, faceci są dopiero od dwóch, ale gdzieś tam no spełnić swoje marzenie i na pewno nie zawiodę.
Pieniądze na konto, czy pieniądze na przelew tak zwany?
Pieniądze na pewno pójdą na lokatę. Część pójdzie na moje wydatki typu aparat na zęby, pomoc mojej siostrze, a reszta pójdzie na lokatę, bo nie chcę rozwalić tych pieniędzy. A na szczęście mam siostrę, która będzie mnie pilnować.
<laughs> Czyli rozsądek na razie zwycięża.
Wydaje mi się, że tak. Nie chcę być osobą, która rozwali wszystkie pieniądze, bo to nie na tym polega.
Pierwsze marzenie profesjonalne, które ci się pojawia po tym, jak okazało się, że wygrałeś Top Model?
Kampania modowa na pewno jakiejś polskiej marki plus zagranicznej marki, ale w Polsce. Potem chcę zadziałać i po prostu być w męskim Vogue'u. To są moje największe marzenia na okładce.
Powodzenia.
Dziękuję.
Dzięki.